Kiszone ogórki w wersji sałatkowej. Bardzo proste i szybkie w przygotowaniu. Ogórki kroję lub ucieram na tarce w plasterki. Dolewam olej, oprószam pieprzem i wciskam czosnek. Wystarczy dobrze pomieszać składniki i gotowe. Sałatka jest pyszna, może wydawać się nieco siermiężna, ale zapewniam, że znakomicie pasuje do wielu mięs. Z czym ją podać? Po przepisy zajrzyjcie na www.talerzpokus.tv.